Patrzę na was zawiedzionych, przerażonych, przyciskających puste zeszyty do piersi. Dyrektorka wprowadziła nauczycieli do tej szkoły. Oblega każdą salę stąd aż po stołówkę. Wściekła i wygłodniała wciąż gryzie i kąsa. Uczniowie stacjonarni stoicie nad przepaścią. Wasza wiedza was zawiodła, więc zwracacie się do Odrabiamy.pl. A jednak nie kupujecie subskrypcji premium, nie wykupujecie całych zadań. Zamiast tego podpisujecie petycję. Pytacie, po ciula tak właściwie mamy wracać? Musimy wrócić na drogę, z której nas zepchnięto. W przeszłości nasz świat przeplatał się z Teams'ami w procesie, który uczeni nazwali lekcjami zdalnymi. Administratorzy pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu była nikczemna siła zwana nauczycielem. A jednak nie wygnaliśmy ich. Zamiast tego studiujemy ich niegodziwe arkana, by zdobyć oceny i notatki. A co z zagrożeniami w naszym dzienniku? Ocenami niedostatecznymi. Z matmy, informatyki i z fizyki? Czy walczymy cały rok o oceny, czy raczej żebramy o poprawę pod koniec semestru, o dodatkowe prace na ocenę? Porzucone nadzieje, zduszone przez tych, którzy mieli nas uczyć i kształcić. Wysłani do szkoły pozdalnych, nie sprostamy natłokowi sprawdzianów. Blady płomień ambicji, który w nas płonął, już dawno zgasł. Z każdym rokiem oceny są coraz gorsze, to prawda, ale kujony wciąż przemierzają nasze ziemię, zdobywając same piątki i szóstki. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Nasze mózgi krwawią, chłostane biczem ministra edukacji. To kara systemu za życie w Polsce. Nie zapominajmy też o okrutnym sprawdzianie, który nas czeka. Wszak z każdą klasą zbliża się matura. McDonald porywa w nieznane naszych humanistów. Niektórzy mówią, że zarabiają mniej niż nieroby na zasiłku. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy sposób, by wrócić na zdalne w następnym roku? Zjednoczyć się wokół łatwych kartkówek na test portalu.
Bliski jest czas długopisu i karteczki. Tych sprawdzianów nikt za nas nie napisze. Bliski jest czas szaleństwa, ale i czas wakacji. Nie, serio, nie wiem, po co oni nas puszczają teraz. Jakby... No, nie wiem. Nie ma to żadnego oparcia w logice ani nic, po prostu nauczyciele nas dojadą i tyle? W sumie? Dobra, tak czy siak mam nadzieję, że się podobała przeróbka intra wiedźmińskiego i elo.